Witajcie, witajcie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Produktywnych Minutek. I dzisiaj czasownik boos zijn, który oznacza być złym na kogoś lub być zły. Ik ben boos. Jestem zła. Ik ben niet boos. Nie jestem zła. Wees niet boos. Nie bądź zła. Niet boos zijn. Nie bądź zła. Zij is boos op mij. Ona jest na mnie zła. Ik ben gisteren boos geweest. Wczoraj byłam zła. Ik ben gisteren niet boos geweest. Nie byłam zła wczoraj. Okej, dankjewel. Doeg!